Załóżmy, że mamy dodawać przebiegów sinusoidalnych. Załóżmy, mamy dodawać V jeden jest dziesięć sinus omega t i V dwa dziesięć sinus omega t. Wektorowo możemy, to są wektory obracające o prędkości omega. To znaczy, jeżeli rysujemy V jeden, to jest to, przesunięte fazowe jest zero, V dwa jest tyle, a suma tych dwóch to jest suma tych dwóch, to jest dziesięć plus dziesięć, amplituda jest dwadzieścia i możemy powiedzieć, że V to jest V jeden plus V dwa wektorowo i amplituda tego wektoru to jest dwadzieścia, przesunięte jest zero stopni, to znaczy mamy V chwilowy, chwilowy, to jest wektorowo, chwilowy to jest dwadzieścia sinus omega t. Jeżeli teraz mamy obliczyć napięcie wypadkowe, jeżeli mamy minus dziewięćdziesiąt stopni tu, to znaczy mamy V jeden to jest dziesięć, amplituda, V dwa jest dziesięć, to jest minus dziewięćdziesiąt stopni, to jest V dwa, a V jeden to jest suma wektorowa, to jest napięcie wypadkowe, amplituda tego wektora to jest e, pierwiastek dziesięć plus dziesięć do kwadratu, to znaczy to jest dziesięć pierwiastek dwa, a ten kąt jest czterdzieści pięć stopni minus czterdzieści, to znaczy chwilowe napięcie to jest, to jest dziesięć pierwiastek dwa sinus omega t minus czterdzieści pięć stopni. Teraz, jeżeli mamy dodawać V jeden plus dziewięćdziesiąt stopni tu, to znaczy jeżeli V jeden jest tyle, V dwa jest tyle, napięcie wypadkowe to jest to, wektorowo to jest V, moduł tego wektora to jest dziesięć pierwiastek dwa i przesunięta fazowe jest czterdzieści pięć stopni, napięcie chwilowe to jest dziesięć pierwiastek dwa sinus omega t plus czterdzieści pięć stopni. Jeżeli mamy teraz dodawać Dodawać dziesięć sinus omega t to jest i yy, dziesięć sinus omega t, dziesięć V dwa jest dziesięć sinus omega t minus dziewięćdziesiąt stopni i tu mamy V trzy, przepraszam, V trzy jest pięć sinus omega t plus dziewięćdziesiąt stopni. Jeżeli chcemy dodawać V jeden plus V dwa plus V trzy, obliczyć, mamy rysować wektorowo. V jeden jest tyle, V dwa jest tyle, jest dziesięć, taką samą amplitudę, to jest V dwa i V trzy jest pięć, połowę, to znaczy połowę, to jest V trzy i owszem V e, wypadkowy to jest to i to jest dokładnie moduł tego wektora. Ten to jest pięć, to jest dziesięć, to jest pierwiastek dziesięć do kwadratu plus pięć do kwadratu i to jest plus i to jest jedenaście przecinek jeden osiem, a ten kod to jest e, minus, tak, e, minus, tak, minus pięć podzielić przez dziesięć arctangens i ten kąt to jest, jeszcze raz, pięć podzielić przez dziesięć arctangens i to jest dwadzieścia sześć minus dwadzieścia sześć przecinek pięć sześć stopni. To, to znaczy wynik tu będzie jedenaście osiemnaście sinus omega t minus dwadzieścia sześć pięćdziesiąt sześć stopni. Jeżeli teraz mamy dodawać, zobaczymy. V jeden dziesięć omega t, V dwa dziesięć sinus omega t minus dziewięćdziesiąt stopni, V trzy to jest pięć sinus omega t minus sto osiemdziesiąt stopni i V cztery, nie, to jest minus, to jest V trzy, to jest plus dziewięćdziesiąt To jest dziewięćdziesiąt stopni, a V cztery to jest pięć sinus omega t minus sto osiemdziesiąt stopni. To jest V cztery. Rysujemy tych wektorów V jeden, V dwa, V trzy i, i V cztery. To znaczy, y, możemy rysować inaczej. Y, V jeden minus O minus V pięć, V cztery, przepraszam, V cztery plus dziesięć i plus pięć to jest V cztery, to jest V, V dwa, to jest V trzy i to jest V wypadkowy. No dobrze, to znaczy to jest, to jest dziesięć i pięć to jest pięć, to jest dziesięć i pięć to jest pięć, to znaczy moduł tego wektora to jest pięć pierwiastek dwóch i ten kąt to jest minus czterdzieści pięć stopni, to jest pięć, pięć, to jest V wypadkowy, to jest pięć pierwiastek dwóch sinus omega t minus czterdzieści pięć stopni. Sprawdzimy jeszcze raz. V jeden minus V cztery plus V dwa i plus V trzy. Napięcie wypadkowe to jest pięć, pięć, to jest pięć pierwiastek dwóch i to jest minus czterdzieści pięć stopni. I tyle miałem do powiedzenia i dziękuję bardzo.